Państwowa Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna zajmuje się ochroną zdrowia ludzkiego oraz zapobiega powstawaniu chorób zakaźnych. Wszyscy, którzy chcieli poznać pracę inspektorów bliżej, mogli uczestniczyć w dniu otwartym tej instytucji i zapoznać się z jej działalnością.
Dzień otwarty w Sanepidzie organizowany był po raz drugi. Wszyscy zainteresowani mogli poznać działalność poszczególnych sekcji i zapytać inspektorów o szczegóły ich pracy.
Dzień otwarty służy po to, by zaprosić przez te otwarte drzwi mieszkańców naszego miasta, powiatu do nas, do budynku stacji, by pokazać, czym zajmuje się Państwowa Inspekcja Sanitarna na terenie miasta i powiatu kraśnickiego.
Stacja sanitarno-epidemiologiczna współpracuje również ze starostwem powiatowym i propaguje wśród młodzieży np. zdrowe odżywianie czy kampanie antynikotynowe. Pracownicy sanepidu przybliżyli poprzez wykłady działalność poszczególnych sekcji oraz wystawili sprzęt do pomiarów czy pobierania prób.
W zakresie bezpieczeństwa żywności Sekcja Higieny Żywności i Żywienia realizuje zadania wynikające z przepisów unijnych oraz z przepisów krajowych. Polega poprzez prowadzenie urzędowych kontroli żywności obejmujących m.in. nadzór nad bezpieczeństwem, nad warunkami zdrowotnymi żywności pochodzenia zwierzęcego wprowadzanego do handlu detalicznego.
Zajmuje się zapobieganiem i zwalczaniem chorób zakaźnych. Zajmujemy się profilaktyką zdrowotną. W skład tej profilaktyki wchodzą szczepienia ochronne, nadzorujemy zakłady opieki zdrowotnej, nadzorujemy w tych zakładach procesy dezynfekcji, sterylizacji, postępowanie z odpadami medycznymi, postępowanie z odzieżą czystą, brudną.
Sanepid pracuje z troską o nasze zdrowie i bezpieczeństwo. Tym samym powinniśmy znać podstawy jego działania, by nie wzbudzał postrachu, ale szacunek.